Misa dwa to kolejny mój projekt związany z obrazem Hansa Memlinga. Misa dwa dlatego, że jest to już jakby druga część pracy, którą wcześniej stworzyłem, czyli Misę, Misę jeden. I obie prace są nawiązaniem do centralnego motywu z obrazu, gdzie anioł trzyma wagę, w której waży obie postacie. I jedna i druga postać, po prostu ilość grzechów tych postaci decyduje, czy pójdzie do nieba, czy pójdzie do piekła. Obie postacie troszkę wyrwałem z kontekstu, to znaczy przetworzyłem jakby na nowy sposób ten linorytniczy. Misa dwa jest bardzo ciekawa dla mnie, w, była w obróbce, ponieważ ten cały jakby układ tej postaci jest w takim agonalnym, już wykręconym stanie, takim już beznadziejnym. I widziałem wizję takiej właśnie rozpadającej się postaci, która już jakby nie ma dla niej szansy i wpada w ten, w tą otchłań piekła, zaraz wpadnie. Dlatego moja postać właśnie jest taką sylwetą, która się rozpada. Jest rysun- oczywiście nawiązuje tutaj do takiego trochę rysunkowego charakteru, ale no ma to oczywiście zadanie trochę nawiązywać do obrazu i do tej jakby sytuacji, natomiast jest to wyrywane z kontekstu, czyli też w pewnym sensie zaczyna się tu budować taka własna retoryka, własna symbolika, ale jest to gdzieś cały czas blisko tego, co no, zostało zobrazowane na obrazie Memlinga. Moja postać jest jakby w tej otchłani czerni, czarne tło jest tą taką jakby też otchłanią. To, co się dalej znajduje, to wcale nie jest nic lepszego, bo tak ten pas, który jakby zbudował kompozycyjnie też pracę, te linie są jakby tym przejściem do kolejnego świata, ale w, no właśnie nie, nie, nie lepszego, jakby się zdawało. Tak właśnie mniej więcej gdzieś poprowadziłem tą pracę.
Oczywiście w tle, proszę Państwa, oczywiście w tle, proszę Państwa, mecz Mistrzostw Świata.
Ok, mam tutaj całkiem dobrą odbitkę. Dlaczego też tak się ciężko odbija ogólnie? To jest wina linoleum, nie prasy ani farby. Po prostu są różne gatunki tych linoleumów. Ja takiego fajnego, dobrego, gładziutkiego to mam niewiele. I teraz odbijam na takim troszeczkę chropowatym. No i ogólnie grafiki wyjdą, ale no cóż, jak widać tutaj na przykład jest takie niedobite. I teraz co, co ja robię w takim przypadku? Mam taki pędzelek, taki gumowy po prostu pędzelek mam i tym gumowym pędzelkiem właśnie sobie retuszuję takie jakieś kropeczki, które się pojawiły z brudów, jakiegoś niedobicia i tak sobie po prostu to yy, zapykam. Stosuję to głównie w grafikach, które po prostu widzę, że faj, jakby pole graficzne, które, gdzie, na którym się po prostu dużo dzieje, jest dobrze odbite, a tło na przykład tak jak tutaj jest ciemne, to można właśnie sobie tak skorygować takie rzeczy i właśnie sobie tak to pykam tym pędzelkiem i sobie retuszuję właśnie takie kropeczki. No. Po prostu szkoda tej, tej grafiki. Ktoś mógł, może pomyśleć z boku, a zostaw tak, może tak fajnie, no to ja mówię, że nie, <laughs> bo ja po prostu wiem, jaki chciałem osiągnąć efekt, chociaż nie powiem, czasami jakieś takie niedobicia całkiem ciekawie mogą wyglądać. I teraz yy, gdzie tutaj jest największy jeszcze jakiś... Tak, no tutaj jest właśnie takie trochę niedobite, ale ta misa jest dobrze całkiem odbita, więc co zrobić tutaj? No, generalnie kupiłem sobie takie właśnie pędzelki gumowe z różnymi końcówkami. Mam ich więcej, to jest taka szpiczasta i, i, i właśnie te pędzelki można dostać, nie wiem, do, do ciasta, do, niby do malowania też. Ja nigdy tam nie malowałem jakimiś takimi wynalazkami, szczerze mówiąc, ale a nie słyszałem nawet o takich rzeczach, ale widziałem, że są takie do malowania. I, i, i tak, wcześniej e, radziłem sobie paluchem po prostu. I teraz no na przykład do takiej powierzchni, e, no to właśnie tak się, taki mam odruch już palucha i tak właśnie sobie retuszuję taki obszar. Trzeba to robić najlepiej właśnie od razu, kiedy, kiedy grafika jest po prostu mokra.
I nawet jeżeli będzie widać jakiś w tej chwili właśnie odcisk takiego retuszu, to po wyschnięciu on, on kompletnie się wtapia i, i nie ma żadnego takiego brzydkiego efektu czy coś. Tak, no, no i tak trzeba robić po prostu, bo mm, często może, praktycznie każda odbitka może mieć jakiś taki swój właśnie mały, yy, mały, mały, mały defekt, który można skorygować. To, co tutaj jest akurat, to nie jest nic takiego. Yy, nic takiego, gorzej jak właśnie gdzieś tutaj w polu graficznym, w, w tych cięciach wystąp, wystąpi właśnie jakieś takie zaburzenie, no i wtedy no po prostu szkoda takiej grafiki. O, i ja już sobie tutaj e, zaretuszowałem część rzeczy. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie sobie podjadę e, tym pędzelkiem, też tak troszeczkę sobie to, tą farbę wypykam. No i grafika będzie, ta grafika będzie już ok. Najgorsze są takie stykowe miejsca, gdzieś właśnie, albo takie wewnątrz. I tu mam taką właśnie jedną kropeczkę, która jest bardzo brzydka. Nie wiem, czy to widać, ona jest tutaj i należałoby to zlikwidować. Tak naprawdę skąd się wzięła ta kropka? Ta kropka się po prostu wzięła, albo był jakiś właśnie paproch, co mówiłem wcześniej. No i tutaj musiałbym troszkę się yy, przyjrzeć, żeby tego nie popsuć. Bo no tutaj też są takie brzydkie rzeczy, to może je poprawię. Yy, ale jak widzę, że po prostu wszystkie cięcia się dobrze odbiły, więc yy, i nawet mimo, że jest naprawdę dużo farby, to nie widzę, żeby te cięcia były zalane, bo jest coś takiego, występuje, jak się za dużo farby nałoży, to po prostu troszkę mogą te wybrane fragmenty zostać zatopione w tą farbą. I to też jest taki trochę niefajny, niepożądany efekt. Ok, ja skończyłem dzisiaj odbijać. Po tych małych korektach, no jest już praca, wygląda tak, jak miała wyglądać, czyli chyba dobrze odbiłem. I tak wyszła właśnie ta grafika. Tutaj mam, tutaj mam matrycę i czas to wszystko umyć. Dość dużo farby poszło, niestety.
Miałem kilka rozwiązań, które, nad którymi się zastanawiałem, jeśli chodzi o tło, bo chciałem też nawiązać jakby do tej pierwszej pracy. Tam tło jest rozwiązane w postaci jakby takiego okna, z, też właśnie z linii, które budują no, trochę światło. I tutaj też, też chciałem w pewien sposób to nawi- nawiązać do tego. Natomiast nie byłem pewny, czy chcę to rozwiązać jakby na całej długości pracy, czy, czy może nawet na większej przestrzeni. Ostatecznie zdecydowałem się na taki pionowy pas, który jakby w efekcie końcowym wygląda właśnie jakby na przejście jakby właśnie na tą drugą stronę jakiegoś świata, wpadanie właśnie w coś, w jakiś po prostu w jakąś też drugą otchłań.